Witam serdecznie, nazywam się Marcin Semrau, jest ze mną mój kolega Sławek Czapla. Jestem muzykiem, który od jakiegoś czasu gra w zespole słowiańskim na tym oto instrumencie. Ale ja zajmuję się nie tylko tym, ponieważ gram jeszcze na klawiszach, gram jeszcze na różnych innych instrumentach, uczestniczę w różnych projektach. Ale to oczywiście nie wszystko, bo całe życie nie kończy się na muzyce, kończy się jeszcze na różnych projektach, w których jestem na przykład z kolegą Sławkiem. Na przykład Orkiestra Chodzieska, na przykład zespoły, które kiedyś byliśmy. Czyli doświadczenie tutaj jakieś już wspólnego grania mamy dużo. Mój pierwszy instrument. To jest mój pierwszy instrument, który dostałem dwadzieścia jeden lat temu. Na urodziny. Nie, na gwiazdkę. Na urodziny. Małe może klawisze, może dzisiaj nie jest najbardziej trendy, ale dwadzieścia jeden lat temu się zaczęło, więc, yy, yy, więc kontynuuję to do dzisiaj i szukam doświadczeń muzycznych na różnych instrumentach. Puzon, saks-, saksofon nie, akurat tego się nie dotykam. To Sławek, moja żona, czasami yy, saksofon tenorowy, tuba, trąbka i tak dalej. No, klawisz, od tego zaczęło się. Zaczęło się moje granie, prowadziłem częściowo różne zespoły już z moim nauczycielem Darkiem Sobieralskim. No ale fascynacja gry na instrumencie podejrzewam, że zaczęła się już w kościele, jak zobaczyłem organistę, znanego nam wszystkim Darka Rybarczyka. No i on mnie skierował do pana Sobieralskiego. Pozdrawiania serdeczne, yy, który pokazał mi jeszcze orkiestrę dętą i w orkiestrze dętej zaczęła się dęta przygoda. W Szamocinie oczywiście. Na początku grałem na waltorni, a że waltornia był to instrument może nie taki mi podpadający, więc chwyciłem zaraz o trąbkę. Trąbkę, gdzieś tu miałem trąbkę, nawet pokażę taką trąbkę, na jakiej grałem. O, na takiej trąbce grałem, dokładnie taka sama, skrzydłówka, yy, wentyle właśnie obrotowe, nie tłokowe, więc jest to dość specyficzna sprawa. No ale to też nie był mój instrument. No i yy, jak już grałem na klawiszach, grałem trochę na trąbce, startowałem do szkoły muzycznej w Poznaniu i po długich bojach udało mi się. Skończyłem liceum muzyczne w Poznaniu na Solnej, ale nie na trąbce, nie na klawiszach, tylko na puzonie. I tutaj się pojawiła moja pierwsza miłość.
Moja pierwsza żona, ale moja druga żona się nie gniewa, więc proszę się nie przejmować, bo, bo to jest y, instrument, któremu poświęcam więcej czasu w ostatnie lata niż komukolwiek, więc, y, więc to jest moje zamiłowanie na pewno y, bardzo duże. Także tak brzmi moja cudowna żona. Jest to niesamowity instrument, bo jest to jeden z niewielu, który jest w Polsce. Historia jego też jest długa, bo przyjechał z Ameryki, z wygnania. Wrócił wreszcie w moje ręce. Są dwa takie instrumenty w Polsce. Jeden w Poznaniu u kolegi Zbyszka, który gra w operze do dzisiaj, jest rewelacyjnym puzonistą. Ale o tym instrumencie można by długo mówić, bo nie na tym się tylko kończy, jak dęciaki. No, gdzie była trąbka, no to wiadomo, że też muszę w tym kierunku trochę się rozwijać w drugą stronę i też zarabiać. Po czym właśnie uczę grać na instrumentach, między innymi w Chodzieskiej Orkiestrze Dętej. Ostatnio graliśmy, ostatnio, jakiś czas temu, bo to już było teraz, okazuje się dwa lata temu, koncert z Chodzieską Orkiestrą Dętą. Od Flintstonów do Gwiezdnych Wojen. Wiem, że w telewizji też się jakieś migawki pojawiały, ale to jest takie spełnienie możliwości, gdzie można grać na różnych instrumentach, pokazać komuś, jak się gra, yy, współpracować z wieloma ciekawymi ludźmi, bo każdy ma inny charakter, każdy inaczej gra. Yy, można tworzyć in różne zespoły, no i yy, taka chodzieska orkiestra, czy szamocińska poprzednio, czy inne orkiestry dęte, w których grałem, zawsze pozwalały mi się jakoś rozwijać. No i tam orkiestra dęta, tam się pojawił taki człowiek jeszcze, Mariusz Płaszyński. Trębacz, bardzo wyśmienity trębacz, bardzo dobry kolega, mój przyjaciel od wielu, wielu, wielu lat, który właśnie spowodował to, że znalazłem się w Słowiańskim, ja i Sławek, bo po wymianie numerów z Mirkiem Nalepą dostałem telefon od Mirka. Czy jestem puzonistą chętnym, który grałby w zespole? No ja, to było już w dwa tysiące ósmym roku, około. No i wtedy oczywiście ja podjąłem decyzję, że jak najbardziej. Pytanie drugie, czy znam saksofonistę? No oczywiście znam saksofonistę i tu się pojawił Sławek Czapla. No jak pojawił się Sławek Czapla i ja dogadaliśmy się, pojechaliśmy na pierwszą próbę i tak trwa do dzisiaj. Graliśmy wiele koncertów w całej Polsce, w Radiu Merkury, w Radiu Koszalin, bardzo wiele znakomitych gwiazd na scenie, wiele ciekawych doświadczeń, wiele ciekawych dróg, wiele ciemnych, długich powrotów. No ale warto było, bo jednak po wielu latach ktoś nas docenił.
E, moja przygoda z muzyką rozpoczęła się e, bardzo dawno. <laughs> E, chodziłem wtedy bodajże do czwartej klasy szkoły podstawowej. Nie wiem, ile wtedy ma się lat.
jedenaście.
jedenaście, dwanaście. E, zawsze, zawsze interesowała mnie muzyka. Mój ojciec grał na akordeonie. E, I e, z, dlatego, że ojciec bardzo kochał akordeon, kupił mi. Pamiętam, by, byłem gdzieś na kolonii, przyjeżdżam z kolonii i akordeon stoi w domu. Mam go zresztą do dzisiejszego dnia. E, I potem e, brałem przez cztery, pięć lat lekcje e, gry na, na akordeonie u pana e, Bogdana Krygra, tutaj taki miejscowy, doskonały nauczyciel gry na akordeonie, zresztą znakomity muzyk. Akordeon zarzuciłem dosyć szybko na rzecz królującej wszechobecnie gitary. Rodził się Big Beat, e, rodził się Big Beat, to były lata sześćdziesiąte, potem siedemdziesiąte, więc przyszła gitara. I oj, na tej gitarze grałem dosyć dużo, długo w różnych zespołach. Pamiętam, że na chodzieskich warsztatach jazzowych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, tak, proszę Państwa, to, to już taka prehistoria, byłem po raz pierwszy uczestnikiem tych warsztatów właśnie na gitarze. Następnego roku też na gitarze i w następnym roku, pamiętam, był taki znakomity saksofonista Bern Rosengren na warsztatach i nasz wspaniały saksofonista Henryk Miśkiewicz. Zafascynowałem się saksofonem. Po prostu zwariowałem na tym punkcie. Powiedziałem, że muszę na nim grać. Kilka miesięcy później zdobyłem takowy, takowy instrument, bo w tych latach kupno saksofonu graniczyło z cudem, więc zdobyłem go. Już nie, dokładnie nie pamiętam jak, ja, e, historii, jak to gdzieś, gdzieś w jakiejś firmie tutaj miejscowej mieli saksofon i tak dalej. E, no i zacząłem ostro na nim ćwiczyć. E, trzy lata później na tych samych warsztatach jazzowych w siedemdziesiątym dziewiątym roku byłem już jako saksofonista.
W siedemdziesiątym dziewiątym roku też rozpocząłem jak gdyby pierwszą pracę zawodową związaną z muzyką, to znaczy w Chodzieskim Domu Kultury zostałem instruktorem muzycznym. Po dwóch latach, na bardzo krótko, bo zaledwie na niecały rok zostałem dyrektorem Szamocińskiego Ośrodka Kultury, a potem dostałem propozycję pracy. Zadzwonił do mnie kolega, taki znakomity muzyk z Ujścia, Stasiu Kończewski, że jest praca w zespole estradowym Eskadra. Trzeba tylko przejść przesłuchanie. Tak się, tak się to kiedyś nazywało. Teraz to jest casting. Wtedy było po polsku ładnie przesłuchanie. No i e, kierownikiem muzycznym był pan Benon Hardy, zresztą wówczas znakomity już e, muzyk, pianista, e, kierownik muzyczny Polskiego Radia w Poznaniu, e, i zostałem przyjęty. Następne trzy lata pracowałem w zespole Eskadra. Z, te, z tego zespołu pamiętam, z, te, z tych lat, pamiętam takie, takie coś, że ja się po prostu wtedy wszystkiego uczyłem. Uczyłem się, yy, po prostu yy, z amatora musiałem się stać muzykiem zawodowym. I pomagał mi w tym, pamiętam, taki mój przyjaciel Stasio Maliński, też muzyk pilski, znakomity trębacz. Pamiętam te wieczory i te, te dnie w hotelach, kiedy, kiedy mieszkaliśmy razem w pokoju na trasach i on uczył mnie zasad pewnych, jak, się, jak należy czytać nuty i tak dalej, i tak dalej. Znakomity muzyk, znakomity kolega. Po skończeniu pracy w Eskadrze, to on właśnie namówił mnie na, na pracę w cyrku. No i tam pracę w, tak, w cyrku dostałem, grałem dwa lata w polskich cyrkach, potem pojechałem na duże tournée jeszcze do Związku Radzieckiego. Byłem bardzo daleko pod całą chińską granicą, Uzbekistan i, i tak dalej, i tak dalej. Dużo było opowiadać. Po powrocie czekał już na mnie kontrakt do Niemiec i od tego czasu zacząłem jeździć po cyrkach, grać w cyrkach w całej Europie. W międzyczasie tam był jeden kontrakt w teatrach we Francji i w zasadzie do końca mojej jak gdyby pracy takiej etatowej, zawodowej do dwa tysiące siódmego roku grałem w cyrkach. Najdłużej w Szwajcarii.
W, w dwa tysiące siódmym roku właściwie skończyłem jako tako pracę zawodową, ponieważ jeszcze zgodnie z dawnymi przepisami zusowskimi zostałem emerytem muzykiem. No ale nie potrafiłem usiedzieć na miejscu. <laughs> Szukałem zajęć cały czas, oczywiście grając, ćwicząc i tak dalej. Szukałem różnych zajęć i tak między innymi trafiłem do, do kolegi Marcina, z którym tutaj dzisiaj jesteśmy. Jak on już sam mówił, to było dwa tysiące ósmy albo dziewiąty? Dziewiąty.
Ós-, ósmy albo siódmy nawet. Bo dziewiątym jak kupiłem samochód, dlatego wiem.
Aha. <laughs> E, Trafiliśmy do zespołu Słowiański. W zespole Słowiański gram na saksofonie tenorowym i klarnecie. No muszę chociaż dwa słowa powiedzieć o tym przepięknym instrumencie. Jest to amerykański Martin, proszę Państwa, z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Po numerze fabrycznym doszedłem, że to właśnie jest data jego produkcji. Nie wiem, jak on trafił do Polski. Ja go tutaj od znajomego kupiłem. Wyremontowałem, bo był w takim dosyć zniszczonym stanie i od tego czasu gram na nim. Świetny instrument. Mam nadzieję, że jeszcze będzie mi służył, chociaż marzy mi się jakiś, jakiś z wyższej, z wysokiej półki. Ten saksofon też należy do saksofonów z wyższych półek. Martiny to były saksofony w latach trzydziestych, czterdziestych, pięćdziesiątych i sześćdziesiątych jako, jako instrumenty z bardzo wysokiej półki. W tej chwili nadal, nadal są w sprzedaży na różnych portalach i, i wcale nie są tanie. Gram jeszcze na klarnecie. Jest to mój y, kolejny już instrument po akordeonie, gitarze. <laughs> Kolejny mój instrument. Bardzo lubię na nim grać, ale nie mam, nie mam czasu, więc troszeczkę go czasami zaniedbuję, ale obiecuję poprawę.
Kolega mnie tu właśnie namówił na, na, na prowadzenie orkiestry w Chodzieży, bo to on mnie namówił. <laughs> Kiedy reaktywowano orkiestrę, Chodzieską Orkiestrę Dętą w Chodzieskiego Domu Kultury, to właśnie Marcin jest winowajcą, namówił mnie, namawiał mnie długo, ponieważ ja całe swoje życie pracowałem raczej z orkiestrami big bandowymi i tam w tym, w tym czuję się najlepiej. No ale wspólnie z Marcinem i Mariuszem Pałaszyńskim prowadzimy w tej chwili Chodzieską Orkiestrę, Chodziesk-, Orkiestrę Chodzieskiego Domu Kultury. Ja jestem, ja jestem akurat dyrygentem tej orkiestry, mówiąc, mówiąc kolokwialnie, kapelmistrzem, tak? To się tak nazywa, tak? Repertuar mamy bardzo, bardzo, bardzo różny. Skłaniamy się bardziej do repertuaru takiego popularnego, rozrywkowo, rozrywkowo-jazzowego.
Tak, to jest właśnie instrument, który jest bazą do wszystkich innych instrumentów i na szczęście kiedyś mnie mama skłoniła i przekonała, żebym grał na nim, dzięki czemu miałem okazję rozwijać swoje umiejętności w różnych płaszczyznach. Dowodem tego jest na przykład liceum muzyczne, które skończyłem w Poznaniu na Solnej. Rewelacyjna szkoła, która pozwoliła mi cztery lata spędzić po prostu magicznie i, i pozwoliła mi zdobyć kwalifikacje na, jak powiem, grania, posługiwania się harmonią, muzyką, teorią, praktyką i na puzonie. Oczywiście później poszedłem za ciosem i poszedłem na Akademię Muzyczną. Akademia Muzyczna w Poznaniu, Wydział Muzyka Klasyczna, tak więc to nie do końca było z moimi upodobaniami, ale skończyłem Akademię Muzyczną i co nieco się w tym orientuję, jest to też również fajna szkoła. No nie jestem tylko muzykiem, już mówiłem, że nie tylko muzyka w moim życiu, bo jeszcze jestem nauczycielem w szkole rolniczej. Uczę w zespole szkół ponadgimnazjalnych w Gołańczy, gdzie jestem nauczycielem przedmiotów nie muzycznych, tylko zawodowych rolniczych. Produkcja roślinna, produkcja zwierzęca, czasami było mechanizacja jak trzeba, praktyki, działalność gospodarcza czy ekonomika, wychowanie do życia w rodzinie, bo też mi się skończyło takie studia, więc możliwości jest wiele i szeroko. Więc jak to mi mówiła kiedyś jedna osoba, prawdopodobnie jestem najlepszym muzykiem wśród rolników i najlepszym rolnikiem wśród muzyków, więc tutaj to daje mi pewne pole działania. Yy, pianino właśnie, czy granie na instrumentach, to jest yy, Jeszcze ciekawsze, jak można się rozwijać. U, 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 uczę się nadal na warsztatach jazzowych, nadal jeżdżę na warsztaty jazzowe do Chodzieży, bo to już będzie z dziesięć lat jako uczestnik. Ostatnio trochę zaniedbałem, bo w zeszłym roku byłem tylko trzy dni na próbie generalnej i koncercie, bo mi się akurat synek urodził dwa dni wcześniej, no i nie mogłem tego momentu przestawić w terminie, w kalendarzu, ale byłem, zagrałem, w tym roku obiecuję, że też na jazzach będę. No i to na tym polega całe moje życie od poniedziałku. Uczę w szkole, uczę grać, gram, uczę, uczę w szkole, gram i jestem czasami w domu.
Ferie. I idealnym rozwiązaniem w Renault są samochody rodzinne Scenic, który jest w dwóch odmianach, w wersji krótkiej i wersji długiej Grand. Tu mamy akurat, przedstawiamy wersję krótką, pięciomiejscową Scenika, bo wersja długa jest siedmiomiejscowa. Mamy tutaj serię limitowaną Limited, która pięknie wygląda nie tylko z zewnątrz, tak jak widzimy piękne felgi aluminiowe. Jest z przodu tego auta nowe logo Renault, bardzo duże, wyraziste. Poniżej mamy światła LEDowe do jazdy dziennej, obok halogeny przeciwmgielne. Tak naprawdę przód Scenika czy Scenika Granda jest taki sam. Ale jak spojrzymy na ten samochód z boku, to od razu widzimy różnicę, bo Scenic jest o dwadzieścia pięć centymetrów krótszy od wersji Grand i widzimy to po bocznej, tylnej szybie.
Tutaj właśnie ta boczna szyba jest krótka, a w wersji Grand mamy tą szybę dłuższą. Oprócz tego w wersji Grand są wzdłużne relingi dachowe. Ale wracając w ogóle do naszych wypadów rodzinnych, do historii w ogóle Scenika. No, Renault jest twórcą tego segmentu samochodów. Już ponad trzydzieści lat temu zaproponował klientom Espace'a, później zaproponował mniejsze wydania właśnie Scenika, więc jeżeli chodzi o vany, to nie ma marki innej, która by miała tak bogate doświadczenie w tworzeniu tego typu samochodów. Ale to, co wyróżnia vana, wysoko wsiadamy, nie wpadamy w dół, wysoka pozycja. Ciekawe różne stoliki dla naszych dzieci, czy dla nas tutaj, że możemy w czasie jazdy spokojnie położyć jakiś tablet, czy, czy, czy napój, czy, czy inne rzeczy, które są nam potrzebne. To, że każdy fotel jest osobno, każdy fotel jest przesuwany do przodu, każdy fotel możemy bardziej położyć, żeby wygodniej podróżować. Tego nie ma w zwykłym samochodzie. Ale oczywiście oprócz tego to każdy fotel w bardzo łatwy sposób się składa i w tym momencie możemy sobie powiększyć tą przestrzeń ładunkową, aby coś większego przewieźć. Jeżeli chodzi o bagażnik, powiem tak, że jest wystarczający po to, aby zabrać wszystkie nasze bagaże na wyjazd rodzinny. Tył tego samochodu również jest inny w stosunku do wersji Grand. Wersja Grand reflektory zachodzą na tylne błotniki, a w wersji krótkiej te reflektory zachodzą na klapę. Także widać ewidentną różnicę, jeżeli chodzi o Scenika krótkiego czy długiego. Jak już jesteśmy przy wersji Grand, to oczywiście mamy u nas w salonie wersję również Grand. Tutaj przód auta, tak jak mówiłem wcześniej, no tak naprawdę niczym się nie różni w stosunku do wersji krótkiej. Ten sam, ten sam wygląd. Jeżeli chodzi o bok, no to już od razu widzimy, że, ma, że mamy do czynienia z autem większym. I od razu wersja Grand to wersja siedmiomiejscowa. Patrząc właśnie z boku, od razu widzimy relingi wzdłużne, do których możemy zamontować poprzeczki boczne i tak jak w ostatnim naszym programie kufer, tak jak widzimy tutaj na tym samochodzie.
Długa szyba. Oto jest właśnie wydłużenie i, i mogą teraz Państwo porównać rzeczywiście to, co mówiłem, ten tył Granda jest inny. Lampy, które zachodzą na tylne błotniki, bo mamy wydłużony ten samochód, więc fajnie jest to wpasowane, właśnie ta tylna lampa nawiązuje do tej szyby bocznej wydłużonej i reflektor, który fajnie się wkomponowuje w tą całość. Bagażnik i to, co widzimy właśnie w wersji, wersji Grand, to to, że mamy w standardzie siedem miejsc. Roleta nasza schowana, możemy przykryć, jeżeli jest taka potrzeba, ale ten bagażnik w wersji pięciomiejscowej jest naprawdę duży, ale właśnie pociągnięciem jednym ruchem robimy sobie z tego samochodu siedem miejsc. I na pewno z chęcią, bo jak mamy rodziny, nawet jedziemy w dwie rodziny, to z chęcią z tyłu zasiądą tutaj dzieci, bo mają naprawdę fajną frajdę.